Na tych pierwszych zajęciach dobrze byłoby też zrobić sobie takie trzy ćwiczenia. Ja zawsze robię z moimi kursantami, my w szkole u nas robimy jeszcze na tym etapie takie trzy ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to jest ćwiczenie prawej nogi na gazie. I ono polega na tym, żeby ustawić wskazówkę obrotomierza w konkretnym danym położeniu, na konkretnej danej wartości obrotów. I później, i od razu mówię, nie jest ważne to, żeby ta wskazówka była idealnie równiutko na tym położeniu. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby ta wskazówka przez chwilę, przez kilka sekund po prostu bez ruchu sobie powisiała. To ćwiczenie jest po to, żeby nauczyć Cię później w trakcie jazdy stabilnie trzymać nogę na gazie, tak żeby utrzymywać stałą prędkość. To jest ważne. I jeżeli chodzi o utrzymywanie stałej prędkości na drodze, to też warto, żebym już teraz o tym powiedział, to jest jedna z takich podstawowych pierwszych umiejętności, które będziesz musieć nabyć w trakcie jazdy samochodem. Żeby utrzymać stałą prędkość na drodze, trzeba pracować gazem zgodnie z ukształtowaniem terenu. Czyli jeżeli zaczynasz wjeżdżać pod górkę, a nie dodasz więcej gazu, to na pewno samochód znacznie zwolni. Czyli podjeżdżając pod górkę trzeba zawsze gazu dodać trochę więcej. Natomiast jak już się jest na wierzchołku wzniesienia lub tym bardziej jak się z tego wzniesienia zjeżdża, to już gazu zawsze trzeba odjąć albo nawet czasami całkiem puścić, jak górka, zjazd jest stromy. To jest grawitacja. Podobnie jest jadąc rowerem. Jak wjeżdżasz pod górkę, trzeba się nakręcić, nasapać, napocić, a ledwo co jedzie. A jak zjeżdżasz z górki, to nie kręcisz i jedzie samo, nie? Tak samo jest z samochodem, ponieważ samochód musi pokonać grawitację wjeżdżając pod górkę, czyli wciągnąć swoją masę na większą wysokość, no to musisz zawsze gazu dodać trochę więcej. Ale potem zjeżdżając z górki, jeżeli będziesz mieć tyle samo gazu dodane zjeżdżając z górki, co wjeżdżając pod górkę, to na pewno samochód rozpędzi Ci się dużo bardziej. Dlatego, żeby utrzymywać stałą prędkość w trakcie jazdy, trzeba mieć świadomość, czy się wjeżdża pod górkę, czy się jeździ po poziomym, czy się zjeżdża z górki. No i odpowiednio albo dodawać, albo odejmować gazu. Drugie ćwiczenie, jakie robimy, to jest ćwiczenie technik skrętu kierownicą. Te techniki już omawiałem. Przed rozpoczęciem możesz sobie wziąć do ręki coś okrągłego, talerz na przykład, takie coś. I możesz sobie te techniki samodzielnie przećwiczyć, nie? Czyli trzymając coś okrągłego w ręce, możesz sobie przećwiczyć technikę kartingową w ten sposób, technikę szosową w ten sposób, tak o, czy tam analogicznie w lewo, tak jak na tym filmiku, który tam już leciał, czy technikę manewrową, czyli przekładankę, przeplatankę w taki sposób, nie? To jest całkiem fajne ćwiczenie rozgrzewkowe, jeszcze w ogóle zanim nawet zapiszesz się na kurs nauki jazdy i zanim zaczniesz rzeczywiście jeździć autem. Jakiś prosty, okrągły rekwizyt wystarczy, tylko nie potłucz talerzy, nie? No. Pierwszy ważny nawyk, który musisz nabyć, jest związany z Tym, że jeszcze zanim w ogóle złapiesz dźwignię zmiany biegów, żeby zmienić bieg, to wcześniej lewą nogą musisz już mieć wciśnięte sprzęgło. Nie da się zmieniać biegów bez sprzęgła, więc w tym zakresie prawa ręka i lewa noga muszą być ze sobą zsynchronizowane. Jeszcze zanim puścisz kierownicę, żeby złapać dźwignię zmiany biegów, to lewą nogą musisz już mieć wciśnięte sprzęgło i dopiero wtedy możesz złapać za dźwignię i w ogóle nią przesuwać, nie? Fajne jest takie ćwiczenie na początek, że tam robimy sobie wszystkie biegi po kolei, ale w taki sposób, że po każdej zmianie biegu łapiesz z powrotem dwiema rękami kierownicę. Czyli nie tak, że masz cały czas rękę na dźwigni i tam sobie na nią patrzysz i sobie zmieniasz, tylko trzymasz kierownicę, puszczasz ją na chwilę, żeby zmienić bieg i łapiesz ją z powrotem. Najlepiej nie patrząc na dźwignię, to instruktor powinien patrzeć na dźwignię i powiedzieć Ci, jeżeli coś by się włączyło nie tak. To znaczy tak, samo patrzenie na dźwignię w trakcie jazdy nie jest niczym takim złym. Ja to zawsze mówię, że ja nic do tego nie mam, pod warunkiem, że będziesz jednocześnie trzymać prawidłowy tor jazdy. I to jest też kolejna rzecz, której trzeba się na początku nauczyć. Dopóki trzymasz kierownicę dwiema rękami, to jest wszystko fajnie, bo jest równowaga. Ale w momencie, kiedy puszczasz kierownicę jedną ręką, to ta druga ręka lewa może zacząć żyć własnym życiem. I jeszcze dodatkowo, jak spojrzysz na dźwignię, to tutaj się mogą jakieś cuda podziać. No i bardzo często na początku to jest problem wielu osób, że przy zmianie biegów gdzieś zjeżdżają albo na pobocze, albo co gorsza na przeciwległy pas ruchu. Przy zmianie biegów to lewa ręka wbrew pozorom jest ważniejsza od prawej, bo jeżeli pomylisz się prawą ręką, to najwyżej włączysz nie ten bieg, co trzeba. Najgorsze, co się może wtedy zdarzyć, to zgaśnięcie silnika, ale to i tak ciężko o to, żeby ten silnik zgasł, więc od tego jeszcze nikt nigdy nie umarł. A jak się pomylisz przy zmianie biegów lewą ręką, to możesz wylądować w rowie albo pod kołami jadącej z naprzeciwka ciężarówki, już obojętnie, kogokolwiek, nie? Pojazdu. Pomyłka prawą ręką zwykle nic tam wielkiego się nie dzieje, a mimo że to prawą ręką zmieniasz bieg, to lewa ręka w tym czasie jest dużo ważniejsza. Więc trzeba nauczyć się tego, żeby umieć tą lewą ręką tę kierownicę trzymać cały czas, a w tym pomaga zdecydowanie patrzenie przed siebie, bo jeżeli spojrzysz na dźwignię, to jak mówię, samo w sobie to nie jest złe. Jak będziesz umieć trzymać prosto tor jazdy, patrz sobie na dźwignię, ale miej świadomość tego, że te umiejętności opierają się o nabycie tak zwanej pamięci mięśniowej. Pamięć mięśniowa, czyli takie podświadome ruchy mięśni, że nie kontrolujesz później już tego. Kierowca, który umie jeździć, nie myśli w ogóle o tym, że zmienia biegi. Ta ręka po prostu chodzi sama. Można sobie myśleć o czymś innym, gadać o czymś tam i nawet nie wiesz, kiedy te biegi się same ręką zmieniają. I to jest właśnie ta pamięć mięśniowa. I wyrobienie tej pamięci mięśniowej trwa znacznie dłużej, jeżeli będziesz na to patrzeć, bo wtedy robisz to cały czas świadomie I ta pamięć mięśniowa się po prostu nie buduje tak szybko, no bo cały czas to jest jednak kontrolowane mózgiem, nie? Myślami. A naprawdę lepiej się pomylić kilka razy i włączyć nie ten bieg, co trzeba, nie patrząc na dźwignię, niż ciągle na nią patrzeć i się do tego przyzwyczaić. Więc no nie jest to nic takiego złego, ale jednak nie polecam. Polecam nauczyć się zmiany biegów bez patrzenia na dźwignię. I teraz, jeżeli chodzi o zmiany biegów, to jeszcze jest taka sytuacja, że to ogólnie można robić jednym palcem. To znaczy nie chodzi mi o to, że należy to robić jednym palcem. Chcę powiedzieć, że to nigdy nie powinno stawiać oporu. Naprawdę skrzynie biegów chodzą lekko i jeżeli kiedykolwiek poczujesz jakiś opór w tej dźwigni, to nigdy się z tym nie siłuj i nie wkładaj w to siły, tylko zawsze w pierwszej kolejności upewnij się, czy na pewno jest wciśnięte sprzęgło i czy jest wciśnięte do końca, bo nawet jak wciśniesz je tylko trochę, tak do połowy, obojętnie, trochę, nie do końca, to i tak ciężko jest zmienić bieg i to bardzo niszczy samochód. I można po prostu tą dźwignię zmiany biegów urwać. To jest raczej delikatne, więc nigdy nie można się z tym siłować. I też z drugiej strony nigdy w trakcie jazdy nie ma takich sytuacji, takich okoliczności, żeby z tym ruchem dźwignią trzeba było się spieszyć. Co prawda same zmiany biegów robi się dość często, czyli odstępy czasu między jedną a drugą zmianą biegu bywają krótkie, ale sam ten ruch dźwignią zawsze najlepiej robić w takim rytmicznym tempie na dwa. Czyli najpierw wybijasz sobie z jednego biegu, który tam był wcześniej, a potem kierujesz dźwignią w stronę drugiego biegu. I zawsze warto zachować tą taką przerwę, czyli tak raz, dwa, nie? Raz, dwa, raz, dwa. Z zachowaniem położenia neutralnego, bo jak to będziesz robić tak, to prędzej czy później gwarantuję Ci, że pobłądzisz wśród tych biegów, stracisz orientację, gdzie w ogóle ta dźwignia jest i gdzie masz rękę, no i po prostu nie będziesz wiedzieć, co dalej zrobić, gdzie to tam popchnąć. A jeżeli będziesz to robić w takim rytmicznym tempie na dwa, z zachowaniem tej takiej jakby półpozycji, powiedzmy, takiej przerwy, to dużo trudniej, czy dużo mniej prawdopodobne, że pomylisz bieg. Więc też tak to należy robić. Kolejna rzecz, którą jeszcze warto omówić w ramach pierwszych zajęć, to jest używanie hamulca ręcznego, czy też postojowego, czy też awaryjnego, różnie się na to mówi, różnie się na to mówiło w przeszłości. Trzymajmy się określenia hamulec ręczny, dlatego że w przeciwieństwie do hamulca nożnego, które się wciska nogą, hamulec ręczny obsługuje się ręką. Kolejny ważny nawyk, zawsze przed zaciągnięciem, czy też przed zwolnieniem hamulca, przed ogólnie złapaniem się za hamulec ręczny, ważne jest to, żeby nogą trzymać już wciśnięty hamulec nożny. Dzięki temu unikniesz takiej sytuacji, że po zwolnieniu hamulca ręcznego samochód od razu zaczyna się toczyć. Tak się zdarza. Wystarczy, że teren nie jest poziomy, tylko jest lekko nachylony, tego czasami nawet nie widać gołym okiem, tylko no, wydaje ci się, że jest prościutko, a jednak okazuje się, że jest lekko z górki. Ale nawet gdyby było idealnie poziomo, to wystarczy, że jedno koło na przykład najechało gdzieś na jakąś wystającą kostkę brukową, studzienkę kanalizacyjną, czy gdzieś na jakąś dziurę, albo dojechało blisko do krawężnika i się o niego opiera. I potem po zwolnieniu hamulca ręcznego od razu to koło się stoczy i samochód zacznie jechać. Jak już samochód zacznie jechać, to zanim się zorientujesz, że on jedzie i szybko wciśniesz hamulec, to już możesz w coś wjechać albo co gorsza wyjechać komuś pod koła. Dlatego bardzo ważny nawyk.
Zawsze jak się łapiesz za hamulec ręczny, czy to w celu zaciągnięcia go, czy też zwolnienia go, trzymaj wciśnięty hamulec nożny. Dodatkowo jeszcze wszyscy producenci samochodów we wszystkich poradnikach i instrukcjach piszą, żeby tak robić, bo to zmniejsza zużycie hamulca ręcznego. On po prostu będzie dłużej sprawny, jeżeli w trakcie i zaciągania go, i zwalniania będziesz trzymać wciśnięty hamulec nożny.